Serdecznie Państwa witamy w salonie Komfort Snu w Bydgoszczy. Chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć o technologii SmartCool zastosowanej w poduszkach marki Tempur. Jest to nowa odsłona pokrowca znanego wcześniej pod nazwą Cool Touch. Czym charakteryzuje się ta technologia i szczególnie z myślą o kim została stworzona? Mówiąc najprościej, SmartCool to chłodząca przędza wpleciona w pokrowiec tej poduszki. Zapewnia bardzo przyjemne uczucie chłodu, ale nie zimna. Pomaga odprowadzać nadmiar ciepła, dzięki temu nasz sen może być lepszy i głębszy. Komu zatem w pierwszej kolejności można by polecić poduszki w tym pokrowcu? Raczej nie osobom ciepłolubnym, natomiast będzie to naprawdę świetne rozwiązanie dla osób z nadmierną potliwością. Pokrowiec SmartCool świetnie sprawdzi się również latem w wyższych temperaturach, jeżeli nasza sypialnia nie jest klimatyzowana. W każdej z poduszek zastosowano zamek rozdzielczy, mamy więc możliwość zdjęcia i wyprania pokrowca. Nawet po wielokrotnym praniu nie traci on swoich właściwości, a my możemy utrzymać poduszkę w odpowiedniej higienie. Oczywiście jest on hipoalergiczny i zabezpieczony przeciw mikroorganizmom. Więcej informacji o produktach marki Tempur znajdziecie Państwo w naszym sklepie internetowym salon snu kropka p l. Zachęcamy również do odwiedzenia naszych salonów stacjonarnych w Bydgoszczy oraz Toruniu.